No, dobra.
Siedzimy sobie spokojnie, co to jest tutaj, polataj trochę.
Jak zwykle widzisz, siedzę sobie.
Dzień dobry.
W doniczce się nie trzymały, ale w wazonie stoją pięknie.
Idę tam.
Tatuś idzie z tej strony.
Cześć.
Cześć.
Oj, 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 oj.
Witam. A mało, bo dziadek w obrus bierzesz.
Dziadek.
Obrus ściąga, co?
No on już taki, to już taka uroda.
Taki obrus. To taki obrus.
Dobra.
Dzień dobry.
Witam.
Dobra.
Przed deszczem uciekliśmy.
No nie ma deszczu, teraz tam padało trochę po południu.
Dzień dobry. Dzień dobry, babciu.
Ale już padało po drodze.
Przywitaj się ładnie.
No.
Już po drodze padało, ale ten.
Dzień dobry.
Siedź dziadek tam.
No nic.
Zrobiliśmy.
Z babcią się będziesz
Ja przyjdę.
Dzień dobry.
witał teraz.
Dobra.
Cześć, dziadek.
No bo pogoda fatalna.
Jak?
Pogoda fatalna była.
Nasza babcia też ledwo chodzi.
Te wiatry i deszcz.
Ty, gdzie jest Tynka, bo
Ledwo chodzi, no jest Tynka, jeszcze chodzi, a ta babcia zapomniała chodzić.
Pogoda brzydka.
dopiero i smarową nogę, bo babcia
No.
Pogoda do spania.
obejdzie.
Zapomniała chodzić kompletnie, babcia.
Jak?
Pogoda do spania była.
Malowsko i się trzęsie, nie może rusz.
Nie.
No ty, no jeszcze prawo, na
No to nie wiem.
Pogoda do spania.
lewą nogę nie mogę. Tak to jest chyba.
Nie no, ale tak mi się zrobił taki wrzód na jednym boku.
Aha.
Się denerwuje wszystko.
Aha.
Ginekolog Wandzia była, wybadała,
Goda zaczyna, to jest co innego goda. To jest
Ojej.
ale to samo trochę, ale ból był okropny, bo wiesz, co rusz musisz iść siać, a to te tabletki zażywasz,
najgorsze. Z Bowidu mi tam daje takie tam zdjęcie. To byliśmy na zebraniu.
Zasłużonych?
to ostrzyzna, coś,
A, gdzie to? No zebranie było to z
No, no.
szczypało, nie bolało.
Bojadowskiej.
Co już odniosłeś?
Ale złapali samochód i seklu tego.
No mogłeś cioteczku sobie chciała.
Chodź na kolano.
Co chciałaś?
I pojechali. A ja tam lotałem na autobus, to tam na autobusy nie szły
Nie rób mi, ej, mała.
Ja?
wtedy.
Ci robi?
Zaś tak się przyjechał na dworze i świecą się, sobie no zabrał sześciu.
Ale
A to zabierze, bo zawiezę.
nie daj
No dobra.
Jakieś tam miasta nie wiem, ale sześciu my się zadawali, bo nas było. Dziecioki były, nie, i babcia była z nami.
Tak, tak, tak.
Nie kręć się tak.
Teściowa.
Kurczak.
No.
No tak jest. Pogody się nie przewidzi.
No.
Jakie zaraz wyjdzie wiosna, to nie wiadomo.
Wczoraj trzy takie rajki wysiałam sałaty wczoraj.
A ja musiałem je nakryć.
Czego?
Sałatę wczoraj.
A tak, to ja nawet
Izola sałaty już nie się, bo wiesz.
Siałaś?
jak się
Ale tylko takie
No.
przymroczki mogą wyjść, to nie wiadomo.
kilka. Na flance.
Ale nie włączę do tego, bo od
Chcesz kawę? Oga?
Nie, ja herbatkę się.
wtorku ma być ładnie, do 15 stopni.
Wuja, kawę czy herbatę?
Zawsze piję kawę, ale inkę.
No takie te dni są.
Ciocia, kawę czy herbatę?
Jeden dzień jest ładny, drugi nie.
Kawę poproszę.
Maciek?
Kawa też jeszcze.
A masz kawę Inkę? Nie masz.
Haha, widzę.
A kawy Jana nie masz?
Ty jeszcze byś chciał wymagania, kawę Inkę. No.
Nie chodź tam.
Kinko może być też tam tego.
A dlaczego to się takie żółte pokazuje?
Genia dzisiaj wraca
A wy
Genia wraca?
Ja z Pawłem byłem na ogrodzie.
wszyscy są tam?
A czy masz jeszcze
Nie,
Ale czym?
jedną kasetę?
przyjechali już w środę, bo już na
Samochodem czy?
pociągiem, bo oni wrócili w
jakieś tam badania musiał iść.
A ta.
środę.
No. A Paweł już przyjechał w
A to Paweł przyjechał w środę i...
Paweł,
A oni
środę
no.
wrócili już ci panowie.
i ja 2 dni przed tym ze mną był
A przez to nie widać.
No bo albo tu, albo tu widać.
kiedyś tam w tamtym tygodniu był na ogrodzie, bo ta cała oranżeria mi się zrujnowała, bo zgniły belki i się wszystko pokrzywiło.
Wczoraj Paweł był z Jankiem w ogrodzie.
Ta buda?
Jak?
Nie buda,
Nie chcę,
Wczoraj Paweł pomagał
Oranżeria.
oranżeria.
Jankowi w ogrodzie.
Aha.
Musiałem okna wszystkie wymienić, wymieniłem wszystkie okna
Rozumie mamcia?
A kto
koło.
Tak,
jest na tym
Tak?
I on mi tam
zdjęciu?
Nie wiem, nie mogę złapać ostrości.
pomagał, bo przecież samemu to nie, bo nie wiesz co trzymać.
a nie,
Tu podmontujesz, tu ci
Paweł wczoraj
Nie mogę złapać
przewraca się, nie?
był z
ostrości, no.
A mało tego, siedzisz w tym budzie w
Jankiem w ogrodzie.
Ach, Paweł z Jankiem.
środku, a z drugiej strony musisz przytrzymać. Kto ci to musi trzymać?
No nosik nie wiesz tego tam
No. No, gdybyś był młodszy, to byś ze mną
Widzisz, babć?
W którym ogrodzie
To jest moja
pojechał, ale teraz
waszym?
mamusia,
już pilnujesz
No ale
a to jest
tutaj babi
płot
mamusia mojej mamusi.
jest.
robili, to my zrobili płot, nie?
A co robicie tam
No,
Widzę.
jeszcze?
no.
Płot stoi.
Wiem.
Janek folię remontuje.
No.
Karusia, nieładnie robisz.
Teraz filmuj Karusię.
Tam są pościele, wiesz?
Stare okna z demobilu i remontuje folię.
Aha.
Coś musi robić na starość.
Ale płot musi malować też, no.
Go znasz tutaj łobuza?
No raz po raz maluję, ale się okazało, że nie opłaca się malować tą farbą co 2 lata.
Karol, uśmiechnij się trochę.
Lepiej kupić Hammerite'a i wystarczy ci, rozumiesz, na 5 lat.
Co to jest?
No to jest taka specjalna farba teraz na rdzę nawet.
Idę zobaczyć, kocham.
Aha.
Ona na rdzę normalnie pomalujesz bez podkładu, bez niczego. I możesz śmiało, ona jest droga, nie wiem ile kosztuje.
Teraz
Maciej się orientuje, ile tam kosztuje.
No to Aha.
Dziadek, nie.
Ile kosztuje litr, Maciej? Droga jest, nie?
Nie stać cię i muszę ci przez to sprezentować.
No słyszysz, mnie nie stać, jedynie syn mi kupi potem. Tylko mi może rozrzadzić za mocno, to wiesz, różnie bywa.
Ja tobie chyba, żeby ci drugi syn kupił.
No tamten to mi kupuje stale.
To by ci 50-50 roz.
Nie za porad rychtyk. Drugi uczony jest mądry.
Co tam?
Trzeba by nakręcić chyba. No uczony, no ktoś musi być uczony w rodzinie.
Nie nadaje się na ogród tamten. Do roboty ma takie dwie takie.
Który? Tamten?
Ten młodszy. Takie dwie ma dwie.
Mamusia!
Nie spoko. Ja bym tu jeszcze kopał też jak tego, ale...
Dzisiaj nie masz czerwonego noska, to.
Gdzie tam tu sadziłem prawie 60 Francji tych pomidorów, ale to nie ma co tego.
Nie odzywam się.
Dobrze.
Stanie, bo coś, to zasadzie to się porobią czarne.
Nie odzywaj.
Tak? Ja go pamiętam.
Czarny kapelusz tak rzuca.
Jak strzelili gola normalnie, to rzucił kapelusz, potem go poszukać nie mógł.
No tak, czarny kapelusz, nie tego.
No. No. Aha, a liniowemu raz normalnie ten kapelusz założył na głowę, mu nacisnął go. Bo nie wiem, widzicie, a...
My mieli drużynę tam na końcu też, on też grał piłkę.
Nagrywamy. Ja.
Też grał?
Ja mnie rozrypnął, czego ja sobie cepy zrobiłem tam, dostałem papcie, cepy zrobiłem. Ja mnie rypnął, cały czubek urwał mi.
To dobrze. Tak?
Tak, mam wszystkie ciuszki, mam wszystko jest kupione, co należy, wszystko przygotowane.
W wieku.
Aha, to dużo
Taki był.
Kiedyś się rowerami jeździła na mecze, a teraz samochodami widzisz,
poduszek dostałaś, czy nie?
Rowerek jest tam.
nie?
Gdzie? W drobie my jechali do Mosiny.
Samochodzie
Drobiastym i na sztywnych kołach.
Drobiasty. No, tu przez
Kocyk jest jeszcze drugi.
Jest dobrze na wierzchu.
Pożegowo, tam z tej góry na dół do czeku, jak tam ten taki
Wszystkiego wystarczy.
Ja wiem, co to jest, ja wiem.
lasek, z tej góry to włożyli mi drut
Jest zima, nie? W końcu.
Też.
pomiędzy koła i tam ciągnie się kunie.
I to ja pamiętam, tak się hamowało, żeby po prostu nie pędził se ten.
No, że kunie się ciągły, bo czeku z tej góry, wiesz, tam ten wóz leciał, tego nie mogły trzymać.
Za mocna kawa. Aguś, masz jeszcze tam wodę?
Możesz mi rybka już zejść?
No.
A nas tam nas 15
Dziadkowi zrobię buza.
Się odziedzieć?
Będzie siekiera.
jechało, czy tam 20, to jako w tych drobiach.
I nikt nie narzekał.
No, wio. No przecież ty dużo dzieci.
Nie.
A po meczu ani pić, ani jeść, nic, z powrotem.
Może maleństwu będzie tak dobrze, że się jeszcze przenosisz, nie?
Gdzie są?
No.
Tata też.
Do Śmigla,
Jeszcze w tym roku,
W tym
do
Olga?
roku, nie?
Czempinia, do Kościana,
Nie no, słuchaj, no.
To ja pamiętam.
do
Nie,
Czasami
Grodziska,
jak na
roku
czego do Bukówca, do Buku.
czwartku jest ten, to w czwartek się już będziemy pewnie
Tu
To ja pamiętam.
umawiać.
Tak?
ojej.
Nie ruszaj się.
Opalnice tutaj, to jest takie mi się zdaje, to jest, nie.
Bo pamiętam, moja mama to mojego brata przynosiła dwa
No, bo nowe, nie.
Przestań, Aśka.
wyobraź sobie, 2 tygodnie
Szamotula mówili.
Było bliżej.
I wiesz potem co dawali?
Parociu.
Ja. Grzyby na wrócy.
Poszła mama do lekarza a on mówi, termin już dawno, nie? On mówi,
A wojska...
Na wspólny,
mama końca domluła i
Dobrze, bo babcia miała
na
za moment już ją
fryzurę.
wspólny i na
No,
brała po
rolny, nie?
kochana moja.
15 minut.
A na rolny pamiętam, że tam było po prostu dużo rozumiesz wojska w tym czas
No jest, ciebie jeszcze nie opukała.
Teraz trzeba inne
No, sapery były i
nie?
No pewnie,
pioniery,
No.
na te rzeczy.
konne.
w tej chwili
Pioniery się nazywają.
Ja jeszcze tam byłem na pierwszej stawce, tam byłem, pamiętam.
to prostu kroplówkę na przyspieszenie i już, to tylko Rybeńku, masz
Na rolny chyba.
Co
My się
wodę
już babci
ćwiczyli
jeszcze?
wypłukałaś?
na boisku, tam na tym dziedzińcu,
No to dobrze.
No.
a oni na tych koniach jeździli, takie ujeżdżania tam było, ci pionierzy.
Będzie pani zaprawy w niebieskim, tym zielonym przykryciem.
Tak.
I jeden tylko
No ale już dobrze, już dobrze.
Tylko trzeba cię uczesać.
na takim środku ten kuń mu, wiesz, nie chciał, nie mógł go
No to uczesz babcię.
Trochę
utrzymać.
Zakopała
I
pasztetu.
Są łyżeczki, są są.
<laughs> Trochę pasztetu.
do stajni, wiesz, i mu łeb puścili.
Oj, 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 oj.
Babcia gdzie usiądzie.
Na tym koniu, wiesz, ten konia nie mógł utrzymać, a ten koń taki rozwarunek.
Babcia nie każe dotykać koca, a dziewczyny po kocu chodzą.
Już dosyć.
My patrzyli na to, jak mu tu, wiesz, jak tego konia sposób, mu głowa odleciała.
Nawet jak się włoży, nie wolno chodzić.
No mówię już cały czas, widzisz?
Bo tak było nisko, te wyjazd tam, wiesz, co tego.
Mamusia.
Jak na koniu siedział, to wiesz, było
Zaraz podzielimy dla dzieci, będzie widzieć.
Może by się puścił albo coś, ale to...
no, ale ty on w galopie ten koń szedł,
Tu dla dziadka, Bożenka
A się
a on
gdzie siadasz?
chłopak
nie mógł go utrzymać.
Obojętnie, gdzie mamusia usiądzie? Na
Takie
Nie wiem,
pewno
mieli
ja.
nie ruszy się,
kierunki tam człowieku, te
Najlepiej
co?
konie tam.
niech to sobie tam siedzi.
Tak, nie? Lepiej będzie tam.
Okryta oczywiście, będziemy ją tam, każdy sobie
Powiedz, ile kiedyś tych koni
No właśnie, mi
usiądzie z boku i
było, przecież wszędzie tu wszyscy mieli konia, nie?
mówiła, że mówi jeszcze i tego
najlepiej.
Ile te konie żarły tego zboża, nie?
było potrzeba.
Te
Ojej.
No, mówię to właśnie.
I to na wszystkich starczyło.
Aha,
A ja, jak brat miał dwa konie, człowieku, to ja chodziłem
Mówi, Wandzia ginekologiem była.
A co mam zrobić, słuchaj?
po tym,
Ja sobie tu usiądę.
Jasny piernik.
na ten wiatr, po tej śród.
Co będzie dziadka, bo to gałęzie.
Chodziłem zawsze tam, człowieku, bo tam do koni musiałem.
Jeszcze to no.
Ale tam gdzieś tam na końcu w Stęszewie to wiatrak był chyba, czy dwa były?
No ale na to nie poradzimy.
Trzy.
Trzy były? Ale za mnie to będę jeszcze był jeden tylko.
Zaczęło się, wiesz, zbierać, to musiałam to po prostu przekuć, nie?
Dwa.
No, no.
Dwa jeszcze, Wysokowioka były i Wysockiego.
Dobra.
Tak?
A Walkowiaka rozebrał ten
Mówi, już jest lepiej, bo mówi, tak ją to bolało, jak tego.
Kupmy się w to.
Gdzie?
Nie, no,
Jaworski, nie Jaworski, tylko Mroczkiewicz.
pod Nasromie.
I zaś tak tam zasadził ten sad tam, wiesz, same drzewa tam posadził.
Zrobił się taki czylew, nie? Mówi, będzie taka kosteczka mała, to.
Wiesz.
Była, mówił tu raz ksiądz, jak był, powiada, moja mama też do straży honorowej należy i mi się zaś pyta, czy jeszcze tu wiem kogoś.
To otworzę, nie widać.
Ja mówię, jej wszyscy poumierali, te co razem ze mną byli, nie? Aby ja, no i Fela jeszcze, nie? A tak to my w tej straży jeszcze są.
Co to było? To były te obrazki, co wymienialiście?
Jak?
Te obrazki, co wymienialiście?
Tak, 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 stale.
Aha.
Jeszcze na pamiątkę jeden zostawiłam, nie? Ten bilecik taki co miesiąc, co pierwszy piątek.
W kościele czasami podchodzą do siebie panie i sobie wymieniają obrazki. Tam jest z tyłu modlitwa, pewno to odczytują, nie wiem, nigdy jakoś tak nie... A wiem, że tu przychodzili, nie pamiętam jak, Alejski nie, inne.
No. No, no.
Przychodzili, co, wymieniali sobie te obrazki, te modlitwy.
A teraz to już się wszystko skończyło.
Straż honorowa to jakoś brzmi.
Dokąd mogłam, to chodziłam, bo w pierwszy piątek to było.